Moja, oto oblubieniec, oto Pan Bóg Twój. Ty dasz mi pokój serca, Panie mój, bo Tyś zbawieniem mym. Tak w Tobie znajdzie pokój dusza moja i uciszy się. Ty dasz mi pokój serca, Panie mój, bo Tyś zbawieniem mym. Tak w Tobie znajdzie pokój dusza moja i uciszy się. Ma dusza pragnie Boga, chce spocząć w Nim, z tęsknoty cała drży. Wstań, duszo moja, oto oblubieniec, oto Pan Bóg Twój. Ty dasz mi pokój serca, Panie mój, bo Tyś zbawieniem mym. Tak w Tobie znajdzie pokój dusza moja i uciszy się. Ty dasz mi pokój serca, Panie mój, bo Tyś zbawieniem mym. Tak w Tobie znajdzie pokój dusza moja i uciszy się.
Szczęść Boże, witam serdecznie. Kłania się ksiądz Sebastian Picur z Sanktuarium Świętego Jana Pawła II w Krośnie. Moi drodzy, zbliża się godzina 15, a my przybliżamy się do łask Bożego Miłosierdzia. Dzisiaj fragment z dzienniczka świętej siostry Faustyny, numer 2.
Numer drugi, który jest pewnym wierszem. Mamy tutaj 4 zwrotki wiersza, a ja przeczytam może jedną. Gdy patrzę w przyszłość, ogarnia mnie trwoga. Ale po cóż zagłębiać się w przyszłość? Dla mnie jest tylko chwila, obecna droga, bo przyszłość może w duszy mojej nie zagości. Myślę, że jest to bardzo, bardzo, bardzo ważny fragment i motyw dotyczący tego, aby żyć chwilą obecną, tu i teraz razem z Bogiem. Nie w takim sensie, żeby hedonistycznie nastawić się do korzystania z życia, ale żeby nie zamartwiać się przyszłością, ponieważ nie wiemy, czy jutrzejszy dzień nadejdzie, czy go doczekamy, abyśmy przez zbytnie zamartwianie się przyszłością nie utracili spotkania z Bogiem tu i teraz. Pan Bóg powiedział do Mojżesza: ja jestem. Nie ja będę, ja byłem, ale ja jestem tu i teraz. I ten moment jest dla nas okazją do spotkania z Panem Bogiem, okazją do zdobywania świętości. Ta łaska, która jest w tym momencie, jest inna niż była przed chwilą i inna niż będzie za moment. I gdy mamy takie nastawienie w Bożej obecności, wtedy nasze serce bardziej jest wypełnione łaską pokoju. I o taką pobożność chwili obecnej, w obecności Pana Jezusa, prośmy w tej koronce do Bożego Miłosierdzia, prośmy o to, o co modliła się w tym fragmencie święta siostra Faustyna. Módlmy się także za tych, którzy nas o tę modlitwę prosili. Polecajmy intencję o pokój na świecie, ustanie wojny w Ukrainie, tam gdzie toczą się konflikty wojenne, aby ci ludzie za to odpowiedzialni doświadczali Boga tu i teraz, w danym momencie swojego życia, ponieważ jeżeli Pan Bóg będzie obecny w ich życiu, to takich tragedii z ich strony na pewno nie będzie, czy na pewno by nie było. Jeżeli ktoś Pana Boga wyrzuca, to człowiek zaczyna krzywdzić innych, a ostatecznie samego siebie. Polecajmy dusze w czyśćcu cierpiące, módlmy się za wszystkich konających, polecajmy intencje, które są pisane w komentarzach. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego.
Amen.
Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi.
Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom.
I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Wierzę w Boga Ojca Wszechmogącego, Stworzyciela nieba i ziemi,
I w Jezusa Chrystusa, Syna Jego jedynego, Pana naszego, który się począł z Ducha Świętego, narodził się z Maryi Panny, umęczon pod Ponckim Piłatem, ukrzyżowan, umarł i pogrzebion. Wstąpił do piekieł, trzeciego dnia zmartwychwstał, wstąpił na niebiosa, siedzi po prawicy Boga Ojca Wszechmogącego. Stamtąd przyjdzie sądzić żywych i umarłych. Wierzę w Ducha Świętego, święty Kościół powszechny, świętych obcowanie, grzechów odpuszczenie, ciała zmartwychwstanie, żywot wieczny. Amen.
Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa,
na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki,
miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki,
miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki,
miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki,
miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki,
miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki,
miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki,
miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki,
miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki,
miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki,
miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa,
na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas <clears throat> i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, Miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa,
na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa,
Na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa,
Na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata.
dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Święty Boże, święty mocny, święty nieśmiertelny.
Zmiłuj się nad nami i nad całym światem.
Święty Boże, święty mocny, święty nieśmiertelny.
Zmiłuj się nad nami i nad całym światem.
Święty Boże, święty mocny, święty nieśmiertelny.
Zmiłuj się nad nami i nad całym światem.
O krwi i wodo, któraś wypłynęła z Najświętszego Serca Jezusowego jako zdrój miłosierdzia dla nas.
Ufamy Tobie.
O krwi i wodo, któraś wypłynęła z Najświętszego Serca Jezusowego jako zdrój miłosierdzia dla nas.
Ufamy Tobie.
O krwi i wodo, któraś wypłynęła z Najświętszego Serca Jezusowego jako zdrój miłosierdzia dla nas.
Ufamy Tobie.
Jezu, ufam Tobie.
Jezu, ufam Tobie.
Jezu, ufam Tobie. Święta Siostro Faustyno, Święty Janie Pawle II,
módl się za nami. módl się za nami.
Moi drodzy, bardzo Wam dziękuję za tę obecność na modlitwie, za wspólną modlitwę koronką do Bożego Miłosierdzia. Zachęcam, żeby zobaczyć, zajrzeć, co jest dla Was przygotowane w podpiętym linku i też tymi treściami podzielić się z innymi. Kto może, to zachęcam do pozostania tutaj razem z nami. Pomodlimy się dziesiątką różańca. Dzisiaj czwartek, tajemnicę światła, chrzest Pana Jezusa w Jordanie. Może pomódlmy się za te wszystkie osoby, które należą do wspólnoty, społeczności teobańkologii, które cieszą się darem potomstwa, za wszystkie małe dzieci, za te, które przyjęły lub w najbliższym czasie przyjmą chrzest. W sposób szczególny właśnie tę intencję tutaj zawierzamy przez wstawiennictwo Matki Najświętszej, ale i oczywiście modlimy się w intencji całego zespołu Teobańkologii. Polecamy księdza Teodora, wszystkich kapłanów, siostry zakonne włączające się w to dzieło. Tajemnica pierwsza, światła, chrzest Pana Jezusa w Jordanie. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi.
Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom.
I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu.
Jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.
O mój Jezu,
Przebacz nam nasze grzechy, zachowaj nas od ognia piekielnego, zaprowadź wszystkie dusze do nieba i dopomóż szczególnie tym, które najbardziej potrzebują Twojego miłosierdzia.
Maryjo Królowo Różańca Świętego,
Módl się za nami.
Święty Janie Pawle II, w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego.
Módl się za nami. Amen.
Bardzo serdecznie dziękuję za wspólną modlitwę. Dzisiaj razem z nami modliła się Bardzo serdecznie dziękuję za tę pomoc i włączenie się w naszą modlitwę uwielbienia wobec Bożego Miłosierdzia razem z Matką Najświętszą, która jest Matką Miłosierdzia.
Maria.
Moi drodzy, z ogłoszeń internetowo-parafialnych to oczywiście zapraszam dzisiaj na różaniec o godzinie 20:30 i jutro widzimy się na koronce do Bożego Miłosierdzia o godzinie 15:00. Do końca października jest możliwość zapisania się na pielgrzymkę do Meksyku, do Matki Bożej z Guadalupe od 14 do 24 stycznia. Więcej informacji na stronie internetowej piotrajana.pl albo jak wpiszemy Sanktuarium Świętego Jana Pawła II w Krośnie, to wyskoczy to samo. Tam można znaleźć w aktualnościach więcej informacji. Ja oczywiście ze swojej strony również przy każdej okazji zapraszam tutaj do Sanktuarium Świętego Jana Pawła II w Krośnie, Archidiecezja Przemyska. Na początku była mowa o tym, aby żyć każdą chwilą przepełnioną obecnością Pana Boga. I na pewno to jest droga do świętości. Życie jest utkane z chwil, z wielu chwil, tych drobnych, które są związane z naszą codziennością. I moi drodzy, dla Was też taki tekst, który myślę, że nawiązuje do tego i jest to chyba tekst świętej Teresy, chyba świętej Tereski z Lisieux. Musiałbym sprawdzić, ale proszę posłuchać modlitewnie. Życie jesteś chwilą, życie Tyś mym snem. Życie Tyś dniem krótkim przemijasz jak cień. Boże, tu na ziemi, aby kochać Cię. Mam jeden dzień. Ten jeden dzień tu i teraz. Przyjmijcie Boże błogosławieństwo. Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty.
Amen.
Idźcie w pokoju Chrystusa. Bogu niech będą dzięki.
Zawitaj ukrzyżowany, Jezu Chryste przez Twe rany. Królu na niebie, prosimy Ciebie, ratuj nas w każdej potrzebie. Zawitaj ukrzyżowany, całuję Twe święte rany, przebite ręce, nogi w Twej męce, miejcież nas w swojej opiece. Zawitaj ukrzyżowany, bicz mi srodze skatowany, zorane boki, krwawe potoki, wynieścież nas nad obłoki. Zawitaj ukrzyżowany, cierniem ukoronowany, w takiej koronie zbolałe skronie, miejcież nas w swojej obronie.
Niech miłosierdzie Boże Cię ogarnie. Niech Bóg da Ci dobre rozmyślania nad męką Pańską, abyś nie tylko wypowiadał słowa, ale przede wszystkim jednoczył się na modlitwie z Jezusem ukrzyżowanym. Boże, daj nam się modlić jak najlepiej, jak najpobożniej.
Zawitaj ukrzyżowany, ciężkim krzyżem zmordowany. Rano w ramieniu, z niej krwi strumieniu, podźwignij nas ku zbawieniu.